Kochani, mieliśmy lecieć z British Airways z Londynu Heathrow do Pragi, Václava Havla i nie lecimy prawdopodobnie, albo będziemy mieli opóźniony lot.
Dlatego, że w Europie jest teraz burza, niektórzy to może teraz zaużywacie, że macie grzmoty nad sobą i takie rzeczy.
Turbulencje.
Błyskawice.
Także dzisiaj śpimy na lotnisku. Hurra!
No.
Na szczęście Patryk jest tutaj w niebo wzięty, bo znaleźliśmy dobre miejsce, punkt widokowy, gdzie co jakiś czas startują z tego miejsca samoloty.
I też za jakiś czas są Airbus A380, największe samoloty na świecie.
Więc Patryk ze swoim ciężkim dorastaniem będzie mógł spełnić swoje marzenie i spędzić długi dzień i długą noc obserwując samoloty.
<laughs> I teraz jeszcze wam mogę pokazać, jak tutaj to wygląda. Dobra, tutaj jest Heathrow. Tam widzicie Airbus A380 od lotniczej społeczności Emirates, która poleci do Dubaja.
Tutaj jest nieszczęśliwa matka Polka.
<laughs> I tutaj jest gate closed, to znaczy tutaj możemy być.
A jeszcze bardzo ważna rzecz, to jest jeszcze nie bez nie powiedzieć, że właśnie ten wyjazd, podczas tego wyjazdu Patryk pokazał swoje komórki jako teenager. Bardzo ciężki charakter. Okropnie ciężki charakter. I on nie chce o tym w ogóle mówić, ale było bardzo źle. Ale już jest lepiej, bo to dobra dusza jest. Pomimo ciężkiego, mocnego dojrzewania. Au, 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 to boli. <laughs> Okropnych sytuacji zdarzenia z życia.
Dobra, i no i teraz.
Nie wiem, czy przeżyć.
<laughs>